Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj porównam sobie uprawy pomidorów w donicach, w tunelu i w gruncie. Zaraz się przejdę do pomidorów, które mam w donicach i do pomidorów, które mam w gruncie. No, w gruncie zawsze te pomidory u mnie łapały chorobę szybciej. Tutaj w tunelu te pomidory wytrzymują dłużej, więc to jest naprawdę bardzo duży plus. Minusem uprawy tunelowej jest to, że owoce pomidorów nie zapylają się aż tak, jakbym chciał, ponieważ już potraciłem w tym sezonie trochę tych pomidorów, a powinienem mieć ich więcej. No, a w przypadku tych pomidorów, które są w nieosłoniętym gruncie, to te zapylanie jest naprawdę bardzo dobre. Tu, no niestety, nie jest idealnie, ale jest dosyć dobrze. Gdybym regularnie 2-3 razy w tygodniu używał czegoś do zapylania pomidorów, jakiegoś boru, borasolu, mocznik, czy jakichś gotowych środków typu pylikol, to bym miał jeszcze większe zbiory niż mam tutaj. Zawiązywanie pomidorów w tunelu jest utrudnione. Krzaki mają się w niezłej kondycji. Nie ma porównania między pomidorami w tunelu, jak z pomidorami, które rosną w gruncie, czy też w pojemnikach. Co do pomidorów w doniczkach, no to rosną u mnie co roku dosyć fajnie. W szczególności jeśli to są pomidory koktajlowe. Jednak w tym roku wzrost pomidorów w doniczkach jest fatalny. Pomidory w gruncie rzadko kiedy mi wychodzą i tutaj je polecam najmniej. Jednak są osoby, którym dobrze idzie ta uprawa, jednak u mnie no niestety tak nie ma. I polecam bardziej uprawę w pojemnikach lub w tunelu. Wniosek wysuwam następujący. Najlepiej pomidory uprawiać w tunelu. Jednak dobra jest też uprawa pomidorów w pojemnikach i najgorzej wychodzi uprawa pomidorów w gruncie. Jednak nie u wszystkich tak może być. Tak jest u mnie. U wielu też tak jest, jednak nie, tak jak mówię, nie u wszystkich. Napiszcie oczywiście, jak to jest u Was. Według mnie pomidory w tunelu to lepsze zbiory, to jest na plus. Drugi bardzo ważny plus, dłuższe zbiory. Trzeci plus powiązany z drugim to jest mniejsze prawdopodobieństwo na zachorowanie lub zaatakowanie przez szkodników pomidorów. Czwarty plus to w tunelu mamy cieplej, czyli możemy zacząć uprawę wcześniej, czyli będziemy mieli zbiory wcześniej. Piąty plus to też jeśli chodzi o to, że jest cieplej, przez to możemy trzymać te pomidory dłużej i no szybciej napadną te pomidory w gruncie, bo już będzie im zbyt zimno, a tutaj jeszcze możemy trzymać te pomidory. Minusem jest natomiast to, że te pomidory, te owoce mogą się nie zawiązywać tak, jakbyśmy chcieli. Aż tak dobrze, jakbyśmy chcieli. I mogą być braki w gronach.
Najbardziej polecam uprawę pomidorów w tunelu lub szklarni i nie jest to duży koszt, bo koszt takiego tunelu 2x3 to jest około 200 zł, czyli no bardzo mało, a możemy mieć dobre kilka krzaków tych pomidorów. Nie polecam żadnej firmy, jeśli chodzi o tunele lub szklarnie, chociaż już miałem propozycję, żeby no, taką współpracę zawiązać, to takiej współpracy odmówiłem. Nie trafiłem jeszcze na firmę, która by miała dobre tunele foliowe. Jeśli chodzi o szklarnię, no to jest to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie, jednak o wiele bardziej kosztowne niż tunel. Więc na pierwszy raz, na ten polecam bardziej tunel, żeby sobie sprawdzić, czy w ogóle nam taka uprawa odpowiada. Dzięki za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału. Pozdrawiam.